Na początku oczywiście miło nam jest tak zacną kadrę Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych gościć w murach starostwa. Cieszę się z tego ogromnie, ale też cieszę się z tego, że <clears throat> faktycznie jako samorząd powiatowy możemy mówić o tych kolejnych umowach związanych z współfinansowaniem zadań inwestycyjnych drogowych. Dla nas to jest niesamowita sprawa, dlatego że te środki finansowe w tym montażu finansowym mają naprawdę duże znaczenie, że te zadania są ujęte do realizacji w budżecie powiatu szczecineckiego. Akurat w tych dwóch przypadkach, jeżeli chodzi o i drogę Storkowo-Wielawino i Bugno-Gałowo, to mamy taki montaż, że oprócz oczywiście środków finansowych, które otrzymaliśmy, czy otrzymamy za chwilę podpisując umowę z Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych, czy poprzez nadleśnictwa, mamy również dofinansowanie rządowego programu przebudowy dróg lokalnych. Więc gdybyśmy spojrzeli na montaż finansowy, to lepszego sobie nie można wymarzyć, bo w zakresie tego, co jest związane z Bugno-Gałowo, to milion czterdzieści osiem tysięcy nadleśnictwo, a milion sześćdziesiąt cztery tysiące rządowy program przebudowy dróg lokalnych, a wartość zadania jest dwa miliony sto pięćdziesiąt, tak szacowane przynajmniej, więc jesteśmy jeszcze przy, na chwilę przed procedurą przetargową. I drugie zadanie Wielawino, Storkowo-Wielawino. Tutaj mamy dofinansowanie rządowego programu przebudowy dróg lokalnych dwa miliony sto pięćdziesiąt cztery tysiące, z nadleśnictwa Czaplinek trzy miliony, a jesteśmy po przetargu i po przetargu mamy kwotę cztery miliony czterysta tysięcy, więc jeszcze nam tutaj zostanie środków finansowych, zapewne będziemy też o tym rozmawiać, jak ewentualnie być może rozszerzyć zadania, to jest inna kwestia. Też chcę powiedzieć, że poprzez faktycznie tą bardzo dobrą współpracę i z Regionalną Dyrekcją, i z nadleśniczymi, my w tym roku również mieliśmy pięćset tysięcy dofinansowania do przebudowy odcinka drogi w gminie Borne Sulinowo, to jest Dolne Silnowo, łącznie tam z takim mostem, który jest niezmiernie ważny dla takiego ruchu transportu, wywozu drewna z, z, też z okolic nadleśnictwa. No i realizujemy teraz też taką drogę związaną z przebudową też jej odcinka na nawierzchnia szutrowa Starowice Jeziorna, dofinansowanie z Regionalnej Dyrekcji z Nadleśnictwa dwieście dwadzieścia dwa tysiące złotych, a wartość zadania prawie trzysta tysięcy, więc tutaj ten montaż finansowy, te środki finansowe są bardzo duże, ogromne i za to bardzo, bardzo serdecznie dziękuję całemu zespołowi Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych, panom nadleśniczym, bo nad tymi wnioskami razem pracowaliśmy, tak? Myśmy do, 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 dopieszczali te wnioski, aby one faktycznie były jak najlepiej sporządzone. Drodzy Państwo, ja tak sobie policzyłem, tylko w tym roku cztery miliony siedemset siedemdziesiąt tysięcy złotych to są środki finansowe, które otrzymamy na wsparcie przebudowy dróg powiatowych z instytucji leśnych.
Jest mi niezmiernie miło być tutaj po raz pierwszy, ale z takiej fajnej, dobrej okazji, bo to jest radość nie tylko dla Lasów Państwowych, ale też tutaj dla wszystkich mieszkańców. Drogi Tutaj powiatowe są coraz lepsze. Też dzięki pieniądzom Lasom Państwowym, ale dzięki temu, że też tutaj jest bardzo dobra gospodarka prowadzona w tym zakresie. Oczywiście jest jeszcze też wiele do zrobienia i na pewno kolejne wnioski i kolejne projekty będziemy tutaj wspólnie realizować. Tylko w tym roku Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Szczecinku złożyła ponad siedemdziesiąt wniosków na remonty, modernizację, przebudowę dróg. Dzięki wsparciu pracowników nadleśnictw, panów nadleśniczych, ale również pracowników merytorycznych, większość tych wniosków zostało zaopiniowanych i rozpatrzonych pozytywnie, z czego bardzo się cieszymy. Co mogę powiedzieć? Panie starosto, ciąg dalszy na pewno nastąpi. Oddaję głos również panom nadleśniczym, ponieważ no to oni bezpośrednio już współpracują i największą pracę to oni razem ze swoimi pracownikami wykonali.
Ja również chciałem bardzo podziękować. No, terminy były napięte, ale panie starosto, wspólnym wysiłkiem udało się w terminie wniosek złożyć na duże środki. Te środki, myślę, to jest ważne, pozostaną, będą służyły lokalnej społeczności i myślę, że również, tak jak rozmawialiśmy, w zanadrzu są następne projekty. Myślę, że będą równie, również z sukcesem aplikowane jak te poprzednie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Ja pozostaję się cieszyć z tego, że pieniądze, które udaje nam się uzyskać, zostają tutaj w naszych tych lokalnych małych ojczyznach. Cieszymy się z tego, że podnosi, podnosi się bezpieczeństwo ruchu, podnosi się, jak powiedział pan starosta, komfort jazdy, podnosi się również tonaż tych dróg, z którego lasy państwowe i kontrahenci lasów państwowych również korzystają, a między innymi dzięki naszym dotacjom udaje się naprawić, wyremontować, czy czasami nawet zbudować drogi, czasami do miejscowości małych, o których często trochę zapominamy przy tych dużych pieniądzach. Także no, mamy nadzieję, że te pieniądze wszystkim nam będą służyły, a tak jak pani dyrektor i pan starosta wspomniał, że ciąg dalszy nastąpi.